Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy and there is no place I'm going to. Po raz pierwszy usłyszałam tę piosenkę, oglądając Młodych Gniewnych.
Just sing it English, English melodies.
W filmie Michelle Pfeiffer opowiada o Bobie Dylanie i o tej konkretnej piosence. Ale przejdźmy do naszej lekcji. There. Przywykliśmy używać there do wskazywania lokalizacji, coś, co jest daleko. I'm here, but you are there. Ja jestem tutaj, ale wy jesteście tam. Jednakże, kiedy mamy wyrażenie there is, there are, to odnosimy się do istnienia, do obecności czegoś. Najczęściej, kiedy wspominamy o tym czymś po raz pierwszy, albo nie jest to sprecyzowane. There are cookies on the table. Na stole są ciasteczka. There is milk in the fridge. W lodówce jest mleko. Kiedy chcemy pokazać brak czegoś, powiemy there is no, there isn't, there are no, there aren't. Przykłady. There are no cookies in this house. W tym domu nie ma ciasteczek. There isn't any money in my wallet. W moim portfelu nie ma żadnych pieniędzy. No a co z naszą piosenką? Bob Dylan śpiewa There is no place I'm going to. Nie ma miejsca, do którego mógłbym się udać, czyli nie mam gdzie iść. No jak myślicie? Czy pan Tamburyn mu pomoże?
Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy, and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle jangle morning, I'll come following you.